Dzień dobry Państwu, 14:00. Zaczynamy stary temat do nowego materiału. W 2019 roku dwóch dziennikarzy, Janusz Schwertner i Daniel Olczykowski, przygotowali taki clickbaitowy materiał, który w zasadzie nie przełożył się na żadne ciekawsze zdarzenia. Tytuł tego materiału był Grzeczna i posłuszna, niezwykła historia działaczki PiS z mafią w tle. Chodziło panią Beatę Boros-Burlingo. Tutaj posilę się tym tekstem, by przedstawić Państwu tę jedną kropkę, która w połączeniu z innymi i chociażby w świetle finansowania PiSu z nielegalnych źródeł, szczególnie podczas tych pierwszych wyborów 2015 roku, nabiera zupełnie nowego wymiaru. Proszę Państwa, krótkie fragmenty, co napisali panowie Olczykowski i Schwertner. 17 września 2018 roku do władz Prawa i Sprawiedliwości w Olsztynie wpływa pismo od mężczyzny podpisanego jako wyborca. W lewym górnym rogu tego dokumentu widnieje napis poufne. Wyborca pisze o tym, że członkini PiS i kandydatka tej partii na radną oraz wójta gminy Elbląg w październikowych wyborach samorządowych Beata Boros-Burlingo może być zamieszana w aferę SKOK-Wołomin. I później rozpoczyna się retrospektywne opisywanie życiorysu pani Beaty Boros-Burlingo. Wiadomo, że ona sama tak o sobie pisze. Żyłam w przemocy ekonomicznej ponad 20 lat. Przez ostatnie 15 lat miałam swoich aniołów stróżów. Generowałam zyski, prowadziłam sukcesami obciążające i trudne sprawy. Nie wiedziałam jednak, że tkwię w układzie zamkniętym, który ma do mnie instrukcję obsługi, robiąc z siebie ofiarę. Przeszłość pani Burlingo-Boros też jest opisywana tak, że była damą do towarzystwa, zanim wybuchła afera SKOK-Wołomin, kręciła się wokół ludzi związanych z aferą piłkarską, proszę Państwa. Dekadę ponad, tak, już 15 lat, Boros-Burlingo związała się z ludźmi, którzy później stali się kluczowymi postaciami afery SKOK-Wołomin. W swoich wspomnieniach pisała, że wróciła do Elbląga, gdzie poznała Jacka O., którym pozostawała w ścisłych kontaktach.
Jacek O. na przełomie maja i czerwca 2011 roku wprowadził ją towarzystwo Piotra S. i Stanisława B. Tego Piotra S., proszę Państwa, znanego z afery SKOK-Wołomin. Później opisuje swoje życie, jak to dzięki niej wyciągano pieniądze ze SKOK-Wołomin. Ostatecznie, pomijając już opisy przyrody, mocną kropką jest w czerwcu 2017 roku Beata Boros-Burlingo napisała list do wiceprezesa PiS Antoniego Macierewicza. Przekonywała w nim, że sama jest żywym dowodem działalności przestępczej na skalę dotychczas niespotykaną w polskim systemie finansowym. Osoby mi znane z imienia, nazwiska i kontaktów gospodarczych, powiązane w sposób bezpośredni z grupami przestępczymi działającymi między innymi <clears throat> przepraszam, przy SKOK-Wołomin w wyniku stosowania wieloletnich resortowych metod stręczenia wyłudziło ode mnie w sierpniu 2012 roku za pośrednictwem mojego syna nieruchomość celem obciążenia około 8-milionową pożyczką wyprowadzaną z kasy SKOK-Wołomin, pisała do Macierewicza Burlingo-Boros. W dalszej części przyznawała, że dla grupy przestępczej biorącej udział w wyłudzaniu kredytów z kasy SKOK-Wołomin pracowała przez ponad 15 lat. Moje życie zmieniono w koszmar, tralalala, tralalala. Jeżeli chodzi o panią Burlingo-Boros, to pojawiła się po 2016 roku na wspólnych zdjęciach, co zresztą widać, z Jarosławem Kaczyńskim i Mateuszem Morawieckim. SKOK-Wołomin, drodzy Państwo. Ten temat, to śledztwo, ta upadłość do dzisiaj nigdy nie zostały wyjaśnione. Pamiętacie, co się stało z panem Kwaśniakiem, gdy próbował tę sprawę wyjaśnić? Zlecono jego pobicie, został skutecznie pobity i spędził wiele miesięcy w szpitalu. Później próbowano zrobić z niego przestępcę. Tak działały służby pisowskie, zakorzenione w systemie. Do dzisiaj te służby pisowskie działają. Pamiętacie też Państwo dość nieudolną próbę wyjaśnienia afery SKOK-Wołomin przez braci Sekielskich, którzy najpierw zebrali środki od fundatorów czy inwestorów na ten film, później długo zwlekali z premierą, powiem, przymuszeni przez opinię publiczną i przez osoby, które to finansowały, w końcu pokazali jakiś materiał dość słabo zmontowany, rzecz, ja odniosłem takie wrażenie, że jakby na prędce zmontowany na zasadzie odwalcie się od nas. Materiał, z którego nic nie wynikało, bo jeden wielki bełkot.
Prokuratura nie rusza tematu SKOK-Wołomin, a proszę Państwa, skąd PiS miał pieniądze w 2015 roku, nie tylko na kampanię, ale przez te lata, powiedzmy 3-4 lata poprzedzające kampanię wyborczą, na finansowanie najróżniejszych przedsięwzięć. Przypomnijcie sobie Marka Falentę, aferę węglową. Pieniądze, które wyszły ze SKOK-u Wołomin, taka jest teza, drodzy Państwo, pozwoliły PiS na kampanię wyborczą w 2015. Przez kolejne lata PKW nie rozliczała ich z tych pieniędzy, nikt się tym nie interesował, opozycja ówczesna była mało aktywna. Pamiętacie Państwo, jak w zasadzie na własne życzenie w 2019 roku przegrali wybory z Kretesem, kompletnie nie przygotowawszy się do tych wyborów, nie reagując na głosy opinii publicznej i wyborców, ba, wręcz je ignorując. Szkoda było pieniędzy na tą kampanię, mogli w ogóle jej nie przeprowadzać, na to samo by wyszło. Ja pamiętam tamten czas, wiele osób się zawiodło, czuło się oszukanych przez ówczesną opozycję, obecnie koalicję rządową, że oni się angażowali, wielu ludzi się angażowało, po to, by na koniec nawet nie usłyszeć dziękuję, a nawet bywało, że odburkiwano takim aktywistom społecznym. Dzisiaj mamy powtórkę z rozrywki, przynajmniej zaczyna się, ale nie tym razem, nie przy tej sile, potędze mediów społecznościowych. Koalicja rządowa wygrała wybory dzięki piątej władzy, dzięki opinii publicznej, dzięki mediom społecznościowym, ich potędze, a PiS przegrał, więc sugerowałbym wyciągnąć daleko idące wnioski. Natomiast ja będę apelować o to, by sprawa SKOK-Wołomin nie była przedmiotem medialnych clickbaitów, że teraz pilne, boom, ujawniam, bo to nie o to chodzi. To nie w tym rzecz. To nie w tym rzecz, żeby tutaj robić clickbaity, tak jak pan Janusz Fertner na bazie tej Burlingo-Boros, bo temat powinien zostać pociągnięty dalej, ale już przez prokuraturę krajową. I też będę, czy też zacznę apelować do pana ministra Bodnara, by jednak z panem Kornelukiem temat SKOK-Wołomin ruszyli z urzędu. Pamiętacie Państwo też historię Kaczorka, byłego rzecznika CBA, który też uczestniczył w wyłudzaniu kredytów ze SKOK-Wołomin. Pieniądze wziął, pieniędzy nie spłacił, on nie żyje, zdarza się.
Pieniądze zniknęły. Gdzie? Piotr S., jeden z oskarżonych i skazany w sprawie SKOK-Wołomin, w sprawie pobicia Kwaśniaka, twierdził, że miał zeszyt, w którym zapisywał to, co przekazywał Sasinowi. Sasin, ja go pozwę, tak, no Sasin będzie wszystkich pozywał. No, Piotr S., który siedzi w więzieniu, posiada wiedzę, ile komu z PiS przekazywał w gotówce. Takie były jego zeznania. Twierdził, że miał zeszyt. Co się stało z tym zeszytem? Nie wiadomo. Może go gdzieś zakopał. No, sam zeszyt jeszcze niewiele świadczy, tak, bo w takim zeszycie można zapisać różne rzeczy, ale można te dane skonfrontować z poszczególnymi faktami, czyli jeżeli na przykład przekazał Sasinowi 12 października, to oczywiście jest data hipotetyczna i zdarzenie hipotetyczne. Na przykład 12 października 2013 roku przekazał mu 500 tysięcy złotych. I sprawdzamy, co się stało 13 października. Sprawdzamy rachunki. Czy na rachunek PiSu ktoś wpłacił takie pieniądze, bądź w kolejnych dniach pojawiły się na przykład wpłaty na łączną kwotę 500 tysięcy złotych. Co się stało z tymi pieniędzmi? Ja podaję Państwu tylko przykład, czyli hipotetyczny, ale jak działa mechanizm i jak można to skutecznie sprawdzić. Na wyciągi bankowe PiS nie miał, nie ma i nikt nie będzie miał wpływu, one nie płoną. One są w wersji cyfrowej, więc w bardzo prosty sposób można do nich dojść. Gdy kiedyś o tym mówiłem, pisałem, jakaś pani pewnie z ramienia bezpieki PiSu próbowała rozmydlać temat, twierdząc, że wyciągi bankowe to tylko istnieją jeden rok. No właśnie to są takie trolle, którzy próbują zamydlać temat. Otóż nie, cyfrowe wyciągi bankowe są wieczne. Od początku wprowadzenia tego systemu wszystkie są w bankowych systemach, można się cofnąć nawet o 15 lat wstecz, żeby to sprawdzić. Także spokojnie. Niewinni mogą spać spokojnie. Mili Państwo, ja będę wracać do afery SKOK-Wołomin. Może szerzej w kolejnych materiałach będę apelować do pana ministra Bodnara, pana prokuratora krajowego Korneluka o to, by jednak tą sprawą się zajęto. Zajęto rodzić od podstaw, od samych korzeni. No, Sekielscy nakręcili film, czy tam dokument pod tytułem Korzenie zła. No to cóż, ja nie będę kręcić filmu Korzenie zła, nie będę tutaj występować w roli clickbaitowca, który będzie chciał coś tam poujawniać, ubrać to w jakieś ładne grafiki, potem z taką ponurą muzyką powiedzieć, on wiedział, ile wziął pieniędzy. Wtedy przyszedł do niego i przekazał mu je w reklamówce. Wiadomo było, co się z nimi stanie.
Czy oni są winni? I tak dalej, i tak dalej. No nie będę odstawiać szopek, drodzy Państwo. Choć czasem mnie korci, żeby zrobić taki materiał w takiej właśnie konwencji, trochę można powiedzieć trochę prześmiewczej, jak jakiś temat mi przyjdzie do głowy, żeby trochę wyśmiać te clickbaity media workerów, bo to czasem potwornie mnie irytowało, więc podejrzewam, że część opinii publicznej również, jak się z ludzi robi durniów i jest tytuł Ujawniamy. Pilne. Tak było. Potem wszystko się rozmyło. I na koniec reklamy. Ilarian Prosti. Bądź innego środka. Dobra. Mili Państwo, sygnalizuję. Skok Wołomin, pierwsze finansowania FIS-u, Beata Burlingo-Boros żyje, ma się dobrze. I gro uczestników też żyje, ma się dobrze. To chyba czas. Służb już tak nie mają pod taką kontrolą, jak mieli, a nawet jeżeli służby będą próbowały coś mieszać, to nie mieszajcie, proszę, bo to jest tak, że wy możecie inwigilować mnie, a ja mogę teraz inwigilować was. Kopytko. Zdziwione? No. Nie wiem, czy zobaczymy się o 20, bo będę już w Warszawie. Nie wiem, czy sprzętowo sobie ogarnę temat, mówiąc kolokwialnie, ale spróbuję. Nie obiecuję. Będę się starał. Choć staraniami to jest piekło brukowane. Pozdrawiam wszystkich wspierających bardzo, szczególnie przed dzisiejszym czwartkiem. I kto wie, może do zobaczenia o 20. Śledźcie Państwo kanał, a jeżeli nie, to na pewno dam znać jakimś shortem, bądź damy znać shortem, że dzisiaj wyjątkowo nie będzie o 20 materiału, choć będę się starał, żeby był. Do zobaczenia.